Pamiętacie, jak 3 miesiące temu Donald Trump ogłaszał, hucznie ogłaszał te tablice ze swoimi taryfami celnymi, gdzie tak naprawdę nałożył cła na większe pół świata. Wiem, że dwie połówki zawsze są równe, ale powiedzmy kolokwialnie, Trump nałożył cła na większe pół całego świata. Po kilku dniach Trump ogłasza, że ludzie dzwonią i całują go w dupę tylko po to, żeby wycofał taryfy. Taryfy zostały zawieszone na 90 dni. Za 2 dni mija te 90, a ja wiem, ile krajów zadzwoniło i chciało z Trumpem zrobić deale handlowe. Cześć, ja mam na imię Sebastian i pamiętaj, zaobserwuj mnie tutaj, bo jutro świat będzie inny, a tylko ja przekazuję Ci historię, informacje, fakty i ciekawostki bez cenzury. A więc co się zadziało z Donaldem Trumpem i z jego wielkimi planami, że wszyscy będą dzwonić do mnie, całować mnie w dupę, żebym tylko ściągnął te taryfy celne z ich krajów? No cóż, zadziało się tyle, że prezydent ma reputację handlarza, czyli człowieka robiącego dobre deale, więc dlaczego nie widzieliśmy takich umów handlowych, jakie obiecał nam w ciągu ostatnich 90 dni? Nie obiecał tego. Wiele z tych krajów nawet się z nami nie skontaktowało. Tak mówią ludzie, którzy z Trumpem pracują. W 90 dni skontaktowały się z Trumpem Chiny 2 razy, mówiąc, żeby się wypchał. Ze 3 razy Kanada, negocjując i dostając więcej od Amerykanów niż przed taryfami. Zadzwonił też Meksyk powiedzieć, ok, zabieramy naszych ludzi, zabieramy nasze awokado, zabieramy wszystko, czego nie chcecie. Pojechała raz delegacja Japonii i faktycznie było to zły ruch, natomiast Japonia per saldo wycofała się, a na kilkadziesiąt krajów, na które zostały nałożone taryfy, nikt więcej nie pojawił się w białym, owalnym gabinecie, żeby pocałować w dupę Donalda Trumpa, ale co ciekawe, kraje zaczęły się jednoczyć, jak Kanada na przykład z Unią Europejską, jak Azja zaczęła się jednoczyć nie po to, żeby wysyłać przedstawicieli całujących w dupę Donalda Trumpa, ale po to, żeby tak naprawdę skopać dupę Donaldowi Trumpowi, więc moje wielkie gratulacje dla całej Polonii, dla całej skrajnej prawicy, która krzyczała, jakim to geniuszem biznesu i polityki jest Donald Trump. Będzie mi bardzo miło oglądać, jak będziecie potykali się o własne głupoty. Więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie, link tutaj, ewentualnie gdzieś w opisie.